Witam w szybkich informacjach. Polacy mają dość. Sondaż Onetu mówi jasno, chcemy nowej partii w 2027 roku. Według mnie taka partia byłaby najlepsza, wolnościowa, patriotyczna i skupiona na gospodarce. Moja wizja to zero biurokracji, wolność i polskie bogactwo. Żądam radykalnego obniżenia podatków. Państwo ma brać tylko na służby kluczowe, policję, wojsko, straż. Koniec z marnotrawstwem. Wspieramy wyłącznie polskie firmy. Koniec zagranicznej dominacji. A programy socjalne? Albo 0500, albo kontrolowane wsparcie. PracaZamiastZasiłku. Osoby niepełnosprawne, które mogą pracować te na wózkach, o pełnej sprawności umysłowej dostaną realną pracę, a nie jałmużnę. Praca to godność. Twoje życie, twoja decyzja. Chcesz palić, grać w kasynie? To twój wybór. Państwo ma się nie wtrącać. W polityce? Precz z ideologiami. Żadnej ideologii LGBT w szkołach i urzędach. Koncentrujemy się na jednym celu: silna i bogata Polska. Tak, to jest najlepsza droga dla naszego kraju.